Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was w symulatorze Czokleta, gdyby ten nie został youtuberem. O co chodzi? Zaraz wam wszystko wytłumaczę. Jest to gra, w której będziemy rysować i malować, więc chyba to, co tygryski lubią najbardziej, albo przynajmniej to, co wy lubicie najbardziej na moim kanale. Więc zanim zaczniemy, pragnę tylko wam pokazać, że tutaj chyba powinno być napisane kontynuuj, a jest napisane kontynuuj. Ko- kontynuuj. Nie wiem, może, może y, sławni artyści y, obrazów tak robią. Ja nie wiem, kontyn... Nie umiem kontynuć, ja umiem tylko kontynuować, więc zaczniemy nową karierę. Klik. <laughs> No i słuchajcie, gra polega na tym, że malujemy obrazy i potem je musimy sprzedać. A jako że ja jestem najlepszym artystą Les Magnifique, zobaczcie, Magnifique, e, budka z e, obrazami. Jesteśmy tym oto zielonym żabolem, to jest żabol artysta. E, I mamy tak, tu mamy pięć slotów na obrazy i musimy rysować. Kliknij na sztalugę, aby rozpocząć malowanie. Okej, moi drodzy, jesteśmy sławnym artystą. Nasze wszystkie dzieła będą sprzedawane w milionach dolarów. Ja muszę, słuchajcie, narysować coś, co będzie cudownym obrazem i które sprzeda się w, w milionie sztuk. Dobra. Wow, patrzcie, jak rysujemy, to się nam żabol rusza w naszej budce. Dobra. Rozumiem, aha, kółkiem zwiększamy albo zmniejszamy pędzel. I teraz tak, rysujemy sztorm na morzu. Niech będzie sztorm na morzu, patrzcie. Będzie morze, będzie niebo. Powiedzmy, że niebo jest takie troszeczkę jasne, troszeczkę ciemne. Zróbmy kilka chmurek, proszę bardzo. To jest chmurka, pyk. Troszkę ją zamalujmy. Słuchajcie, trzeba się starać. Jak chcecie być sławnymi artystami, no to musicie jednak... O, proszę bardzo, musicie starać jak, mo- jak możecie tylko. Pyk. Kolejna chmurka. Elegancko, jeszcze w tle kilka małych. Proszę bardzo. Sztuka. To jest sztuka, moi drodzy. Tak powinny wyglądać wszystkie obrazy na świecie. Ja za to dostanę dosłownie miliardy, miliardy dolarów. Zaraz zobaczycie. Przyjdzie jakiś koleś, powie: mmm, to jest sztuka, pozwól, że wyciągnę z portfela moje miliardy dolarów, żeby się z tobą podzielić. O, jeszcze żeby było, że to jest piękne słońce, takie bardzo grzejące, to zróbmy, że to słońce jest takie, mm, aż się, zobaczcie, albo nie, albo takie. Aż się, mm, aż się grzeje, zobaczcie, takie jest słońce piękne. Dobra, czas na morze. Na morzu trzeba zrobić e, fale. O, będą może nie białe, może zróbmy o takie fale. Pszu, fala jedna, fala druga, fala trzecia. Fala, coraz mniejsze te fale, bo coraz, od, coraz dalej się odsuwamy. Tam są już takie malutkie fale, proszę bardzo. Coraz bliżej się zbliżamy i się te fale coraz większe robią. Dobra, mamy morze.
Macie jakiś pomysł? <gasps> Statek trzeba narysować. Musi być, musi statek sobie żeglować. O tam w tle. Proszę bardzo. Mamy statek. Mamy, mamy maszt. I na maszcie będzie... To będzie statek piracki. O, to będzie piracka żaglówka. Proszę bardzo. To jest taka, to jest taki statek piracki w wersji light. Taki statek piracki w wersji dla biednych. E, malutka czacha, proszę bardzo. Ciach, ciach. Zróbmy oczy, proszę bardzo. To jest statek piracki. To jest nasz obraz. Proszę Państwa, oto nasz obraz będzie zaraz sprzedawany za grube miliony dolarów. Trzeba go jakoś nazwać, wiecie. Najlepsi artyści byli w Francji albo we Włoszech, więc trzeba nazwać jakoś po włosku albo po francusku. Nie mam pojęcia, jak brzmi francuski ani włoski, więc nazwijmy to Le Stat... Stat... Le Statke Pira... Piratier. Le Statke Piratier to brzmi jak <laughs> statek piracki po francusku. <laughs> Okej. Eee, zobaczmy w ogóle, jak u nas, jak u nas to z pieniędzmi wygląda. E, chwila. Czem... No dobra, jesteśmy prawdziwym artystą, wydajemy na wino i bagietki, ale chwila. George. George, ty wyglądasz jak George R R. Martin, jak ten e, pisarz, który stworzył grę o Tron. George, idź się lepiej weź za pisanie książek, a pięćdziesiąt osiem złotych chce nam dać. Dobra, dobra, bierzemy. Bierzemy, mordo. Bardzo dobrze, bierz, bierz ten obraz, kupuj. E, dostaliśmy pięćdziesiąt osiem euro. To trochę mniej niż zakładane miliony, miliony, ale, ale, ale dojdziemy do tego spokojnie. Musimy narysować kolejne dzieło sztuki. Moi drodzy, e, skoro nasz fotorealistyczny, piękny obraz e, się nie udał, to ja mam, słuchajcie, taką propozycję. A co jak zrobimy sztukę abstrakcyjną? Patrzcie. Im mniej, tym lepiej. Widzieliście kiedyś, jakie obrazy są za miliony sprzedawane do jakichś yy, milionerów, do, do ich apartamentów i willi? Oni robią normalnie kropkę, kropkę, powiedzmy kropka, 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 powiedzmy kilka czerwonych kropek, zróbmy troszeczkę kilka mniejszych, e, niech będzie żółta kreska, e, <laughs> nie wiem, co robię, e, niebieska kreska, do tego jeszcze dwie kropki tutaj. I ja to bym jeszcze to wszystko sieknął y, takim szlaczkiem. Ej, to wygląda trochę jak jakiś kosmos albo coś. O, <gasps> możemy, że, możemy kosmos namalować któregoś dnia. Ogólnie słuchajcie, nie wiem, czy z tego będzie seria. Bardzo możliwe, że zrobimy z tego serię. Jeśli będzie wam się podobało, można zrobić z tego serię. O, to będzie nasz obraz. <laughs> Można zrobić z tego serię, ale napiszcie w komentarzu, czy byście chcieli to oglądać. Zobaczymy jeszcze, jakie będą wyświetlenia. Jeśli zrobilibyśmy z tego serię, to możecie proponować kolejne obrazy. Niech to będzie Le Kosmo... Kosmoze... E, kropkie abstraktue. Le cosmose kropkie abstractue. Powiecie, że to, to brzmi jak, to brzmi jak francuski, prawda? Brzmi jak Leonardo da Vinci. Nie, Leonardo, Leonardo da Vinci chyba nie był <laughs> Francuzem. Nieważne, nieważne. Moi drodzy, czas na kolejny obraz. Co tym razem? Bo musimy te obrazy produkować jak umiejętności i wysiłek czynią dobrą sztukę. Wątpię, że były tu. Steve! To, że jesteś bratem George'a i wyglądasz jak George, nie znaczy, że możesz tak mówić. I w ogóle czemu ten koleś chodzi z bagietkami po moim st- stanowisku? Ja, ja nie rozumiem. Rozumiem, że jesteśmy chyba w jakiejś Francji czy coś, ale come on, gościu. E, narysujmy piekło. To jest... Ten artysta mnie rozumie, Maggie. Trzydzie... Trzydzieści... Trzydzieści? Trzydzieści? Nie, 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 nie. Dawaj więcej. Trzydzieści cztery? Gościu, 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 nie pokazuj mi się... Przepraszam pani, bo to jest Maggie. Nie pokazuj mi się tu więcej. To jest sztuka abst- Nie rozumiesz jej. To jest... George, kupiłeś ode mnie przed chwilą obraz i teraz hejtujesz moje... Nie. Jestem niezrozumianym artystą. Czuję się z tym bardzo źle, słuchajcie. Oni mnie wszyscy tutaj szkalują i mnie nienawidzą. To mi się bardzo nie podoba. Trzeba zrobić ogień piekielny. Proszę bardzo. Mamy ogień. To jest nasz obraz. To będzie piekło. To będzie piekło, do którego trafią wszyscy ci, którzy hejtują moje obrazy. Proszę bardzo. Pyk. Proszę bardzo. Tu jest kolejny, kolejna warstwa piekła. Yy, ty się, Steve, tam nie ciesz i się nie odzywaj, bo ty do niego trafisz, bo nie kupujesz moich obrazów. Proszę bardzo. O, to wszystko, to wszystko trafia. O, to wszystko. I teraz narysujemy Steve'a, który płonie w piekle, bo nie chciał kupić mojego obrazu. Kupimy George'a, który kupił mój obraz, ale też go hejtował. Ale no dobra, George kupił mój obraz, więc George trzyma szklankę wody, żeby mu nie było, żeby mu nie było <laughs> za gorąco. A tutaj będzie płonął ten, będzie płonęła, płonęła ta osoba, która chciała trzydzieści dolców dać. O, i wy wszyscy płoniecie. Chcę zobaczyć więcej skupienia na tym obrazie. George, mam ci zabrać szklankę wody? Nie odzywaj się lepiej. A, a tu w ogóle będzie sobie diabeł, o. Tu jest diabeł i on się cieszy, bo oni, bo im więcej osób, które nie kupuje moich obrazów, tym on ma więcej ludzi. Dobra.
Yy, postawmy to tutaj. I to tutaj dowodzi, że ekspresja nie wymaga... Nikt nie ocenia mojego obrazu. <laughs> Przynajmniej trochę więcej. Troszkę więcej daj. trzydzieści... Dobra, Megi. Wygrałaś. Nikt nie, nikt nie docenia. E, le Inferno pie, piekłe. Le Inferno piekłe. Głupie ludzie, które nie chcą kupować moich obrazów. Co by tu dalej narysować? Świeży jak poranna bagietka, panie, gdzie pan? pięćdziesiąt jeden to jest więcej warte, więcej. pięćdziesiąt cztery, więcej. pięćdziesiąt dziewięć. No dobra. No dobra. Ciesz się, to i tak było tylko... <laughs> To służyło tylko po to, żeby pokazać moim, moim klientom, jacy są źli. Co by teraz narysować? Narysujmy nasz autoportret. Narysujmy nas, czyli żabola. Żabol ma jakiś tutaj kaszkiet na głowie. Proszę bardzo. Jedno oko, drugie oko. Troszkę mniejsze. Chyba mam czkawkę. <laughs> Jedno oko, drugie oko. Jaką on miał nos? On miał chyba jakiś czerwony nos albo pomarańczowy. O, to jest nasz żabol. Żabol się uśmiecha, bo właśnie zarobił pieniądze. I żabol ma e, bluzę. Znaczy to jest jakaś chyba kurtka. E, ale powiększmy ją, proszę bardzo. I żabol ma kurtkę w jakieś takie maziaje, proszę bardzo. Wygląda trochę jak pizza. To jest nasza kurtka żabolowa i jeszcze pomarańczowe kreseczki. To jest żabol. I żabol się cieszy, bo ten obraz zostanie sprzedany za grube miliony. Przynajmniej żabol tak myśli, więc zróbmy mu jeszcze takie paseczki w tle, żeby żaden e, nieznający się Janusz nie przyszedł i nie powiedział, że e, to już za mało, za mało postarania się, za mało postarania się. Podpiszmy jeszcze autograf, że jakbyśmy byli sławni kiedyś, żeby ten obraz więcej na wartości zyskał. Żabol. Żabol to jest nasz piękny, e, to jest nasz piękny, proszę bardzo, e, nasza piękna sztuka. Nazwijmy ją e, Le Żabé e, Magnifique. Le Żabé Magnifique. Mua, bellissimo muchacho. Uno, dos, tres, buongiorno. E, Citroen, Peugeot, Fiat, Ferrari. Zręcznie wykonane, Steve. Widzę, że trafiłeś do piekła i chcesz troszeczkę się zrekompensować. Mordo, nie dla psa kiełbasa. Ty nie. Może ktoś inny doceni sztukę i zapłaci mi trochę więcej niż pięćdziesiąt. W międzyczasie myślę, że możemy spróbować zrobić jakąś E, o, wiem, słuchajcie, wiem, wiem, wiem. Ja wiem, co trzeba zrobić. Ja wiem, co trzeba zrobić, słuchajcie. Trzeba zrobić clickbait w obrazie. To jest to. Trzeba zrobić clickbait w obrazie. Zobaczcie, zrobimy... Zrobimy coś bardzo... czterdzieści cztery? To już Steve mi dawał więcej. Czter-, czterdzieści osiem? Nie, nie, syn nie ma, nie da rady. Steve mi dawał więcej. Może Steve przyjdzie. Słuchajcie, zrobimy. Zrobimy akt. Zrobimy nagą panią. To jest naga pani. Nie widzicie tego, bo jest, bo jest ocenzurowana. Ale ja wam zaraz coś pokażę. pięćdziesiąt pięć! Steve, wróciłeś! sześćdziesiąt jeden! Bierz mój obraz. To jest pani. To jest naga pani, ale wy tego nie widzicie, bo... Bo, bo ona jest ocenzurowana. Ale e, osoby, które ten obraz kupią, też nie wiedzą. Więc słuchajcie, żeby było... E, czekajcie, zrobimy, żeby to była... Ojejku, żeby to była pani, to o. I zrobimy jeszcze... Żeby tu widać, że to był pani, że to jest pani, o. O. Tyle, że... Ojejku, jeszcze... Czekajcie, bo to musi być, to musi być starannie wykonane. Nie możemy tak tutaj paskudnie tego zrobić. O. To jest pani. Ale... Żeby sklickbaitować naszego kupca, to zrobimy strzałki, patrzcie. <gasps> Czy wy, ta pani wygrała dwa tysiące złotych? Kto ostatni, kto ostatni kupi ten obraz, <laughs> wygrywa dwa tysiące złotych. To jest clickbait. I żeby nie było. Cenzura. O. Kto ostatni kupi ten obraz, wygrywa dwa tysiące złotych. Taki będzie tytuł. Kto ostatni kupi obraz, wygrywa dwa tysiące złotych. Wygrywa dwa tysiące, niech będzie. Proszę kupić. To jest akt, to jest sztuka. Panie z bagietkami, kup pan. Kup pan. O, kup pan. Ta, to, tak, panie... Ho, ho, oryginalite! Panie Benjamin. Pa, panie Benjamin, to jest warte co najmniej sześćdziesiąt. Daj pan więcej. czterdzieści cztery? Daj pan. czterdzieści osiem? Dobra. Niech się pan zastanowi na razie, dobrze? Bo może ktoś przyjdzie i da siedemdziesiąt, więc niech pan się zastanowi na razie. A my, słuchajcie, ej, możemy zrobić obraz o taki. Uuu. To narysujmy, co ludzie lubią w obrazach. sześćdziesiąt! Steve, mój ziomeczek przed i daje sześćdziesiąt. Dobrze, Steve. Steve, mordeczko. A może troszeczkę więcej? sześćdziesiąt sześć. Jak ja lubię z tobą robić interesy normalnie. Mordo, ty mi napędzasz moją sprzedaż. E, dobra droga interpretacji nowych pomysłów, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Ja się, ja się nie słucham, słuchajcie. Robimy, robimy kolejną naszą, e, kolejny obraz. Niech to będzie...
Gwieździsta noc. Proszę bardzo. To jest gwieździsta noc. To jest przepiękna, przepiękna alegoria dotycząca życia. I nie wiem, co mówię, tak serio. To tutaj będą gwiazdy piękne, zobaczcie. E, to jest kosmos i teraz każdy, kto, kto kupi ten obraz, będzie się zastanawiał nad sensem swojego istnienia, bo proszę bardzo, mamy księżyc i ogólnie to ten obraz stanowi e, temat. E, e, wymyślcie coś szybko w komentarzach. To, to, to musi być, musi być, musi być, wiecie, jakiś głęboki przekaz tego obrazu, że nie wiem, on, to jest obraz nawołujący do pokoju na świecie, czy coś. Proszę bardzo. Pokój na świecie. Czy, czy, czy obraz może spowodować pokój na świecie? Nie sądzę. Ale wiecie, sztuka przemawia do serca. Zobaczycie. Eee, le gwiazdę kosmose pokój na świecie. Le gwiazdę kosmose pokój na świecie. Proszę bardzo. I to zostanie sprzedane za milion dolarów. To jest nasz ostatni obraz dzisiaj. Milion dolarów poproszę. Milion. Milion. Panie z bagietkami? dwadzieścia osiem. Gościu, idź, bo ci zaraz te bagietki na, na łbie złamię. Zobaczysz. Dajesz. Dajesz, Steve. George. George? George? Hejtujesz mój obraz, George? Nie hejtuj mi obrazu. Ja chcę, ja chcę sprzedać. Czy możemy go... Nie, możemy tylko nazwę zmienić. Dobra. Nasz obraz musi się sprzedać. Moi drodzy, e, czy ja mogę to jakoś zareklamować? Halo? Dzień dobry. Mam obraz. To jest bardzo ważne. On nawołuje do pokoju na świecie. O, Steve? Steve? Steve, to ty? Steve, czy to ty? Steve? Chodź, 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 Steve. Steve, zap zapraszam cię, Steve. Mamy w ogóle bardzo dużo pieniędzy. Coraz więcej pieniędzy zarabiamy. Steve, tak, tak, o! Mm. Nawet Steve mnie hejtuje. Steve, proszę. Steve, przestań. Myślałem, że jesteśmy kolegami, że kupujesz moje prace. O, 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 brat Steve'a przychodzi, George. George może jednak kupi. George kupi?
Słuchajcie, ja mam pomysł. Narysujemy jeszcze jeden obraz. I narysujemy obraz, który będzie brzydszy od tego, te, tamtego obrazu. Czyli ludzie, mając do wyboru jeden albo drugi obraz, wybiorą ten, ten lepszy. Czyli uwaga, teraz zróbmy obraz, który jest kompletnie beznadziejny. E, nie wiem, zróbmy obraz zrobiony ze szlaczków. O. Taki szlaczek. Taki szlaczek. Taki szlaczek. Żółty szlaczek. O! Cynthia! Cynthia sześćdziesiąt sześć z nieba mi spadła, siedemdziesiąt jeden, tak! Cynthia! Cynthia! Dziękuję ci! Czyli nasz obraz, teraz w sumie niepotrzebnie ten obraz rysujemy, no ale dobra, dokończmy go. Dokończmy go, może się okaże, że to też jest jakaś sztuka nowoczesna, która zostanie doceniona przez jakąś osobę, która jest... która jest tak... taka piękna. sześćdziesiąt, siedemdziesiąt dolarów mi dała. O, czyżbyśmy mieli klienta? Halo, halo? A, a, prze, przepraszam? O, mamy dwóch klientów, proszę bardzo. Halo, halo, mój obraz? Tak? Nawet nie zauważają. Halo, to jest mój obraz. To jest mój obraz na zakończenie odcinka. Proszę go kupić. dwadzieścia. Benjamin, ty biedaku. Nie, nie rozmawiam z tobą nawet. Czy jest tu ktoś, kto docenia? E, halo? Moi drodzy, kiedy cała nadzieja upada, przychodzi Sens, czyli Cynthia i pomaga nam kupić, a raczej sprzedać obraz. czterdzieści osiem. Dziękuję. Robi mi się z tobą cudownie interesy, a mi się z wami cudownie nagrywa. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, oczywiście strzelcie łapkę w górę, a jeśli chcielibyście z tego serię, to oczywiście wiecie, co robić tam na dole. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć.